Dzień dobry wszystkim. No i oczywiście zażegnaliśmy tą trzecią Rzeszę i Brazylię. I teraz pokażę wam podział. Tutaj jest Ameryka Południowa, gdzie powstała, znaczy jest Portugalia, Wielka Brytania i Związek Pół- Południowej Afry- Ameryki. No. I uwaga, tutaj powstała na terenach południowej Afryki powstała była tam Portugalia, R P A, Polska z Madagaskarem oraz Wielkie Kolonie, czyli Wielka Brytania i Francja, zajmujące połowę Afryki. No jak się umawialiśmy, Ukraina i Białoruś, no, no nareszcie. Chcemy się podbić świat. Cały czas każdy mnie obraża, to czas podbić świat. Austria do mnie, oki. Tak, dołączaj. Nie. Nie dla psa kiełbasa, dołącza do mnie, hehe. Ej, Rosja, co chcesz, Niemcy? Robimy rozbiory Polski? No okej. Czekaj, co? Nie. Tak, dołączaj, okej. Teraz ty, Słowacja. Jesteś moim wasalem, okej, Niemcy. I dajesz dwie prowincje Rosji. Okej. Oddawaj mi te dwie prowincje, no okej. Siema Rusko, siema Węgier. Y, k- mogę kupić dwie prowincje, te? No okej. Za ile? Za bilion, okej. Siema. Oddawaj te tereny należące kiedyś do Związku Radzieckiego, no okej. A ty mi oddaj to, co z drugiej wojny światowej, no okej. Danio do mnie, okej. Siema. My mamy nazwy. Ter- teraz będziecie moimi nowymi terenami. Francja co? Gówna psiego. Wojna. Co? O ty Niemcu. Ale beka z ciebie, Francja, upadniesz dzisiaj. Jakieś ostatnie słowo? I jeszcze tu wrócę. Nigdy już nie wrócisz, haha. X D. Zapomniał o, koleni- o koloniach X D. Zniszczę jego. O nie, przecież Francja miała jeszcze kolonię i mi teraz zabrała. Teraz nie mam kolonii na uratowanie, ale dobra. Dołączacie? No okej. Czas za- z- zacząć kampanię. Co? Coś na pewno. O nie, ucie- uciekam do Moskwy. Kurde, nie mogę zaatakować Moskwy, bo jest bardzo dobrze strzeżona. Uff, dobrze, że udało mi się podbić. Kampania trwa w najlepsze. Teraz muszę ogarnąć postawy. Moje ciężkie zarobione pieniądze.
Muszę coś zrobić. No bo przecież nie wykorzystam tych terenów. A po pierwsze już mi się powoli niszczą. Dlatego, że ludzie robią bunty. On mnie prędzej później czy zniszczy, ale dobrze, że Moskwa jest broniona. Jeżeli podobała wam się część, sezon drugi i część pierwsza, którą na serio starałem się, żeby była fajna. Część druga będzie za kilka dni. Ogólnie teraz jest ruszyła coś takiego. Jak, jak teraz napiszecie komentarz, co ma się stać, w Tubal, zrobię to. Więc nara i bang.